Jak pada deszcz. No widzisz, jak pada? Siadaj, Wojtek.
Siadaj.
Nie będę siadał.
Siadaj.
Siadaj, siadaj tam. Już.
Siadaj.
No już.
O, o, ja.
Siadaj, Wojtek.
Siadaj.
Siadaj. A ty kończ.
Siadaj. O, powiecie, że ja piję wino może.
A to tylko nalewka. Z czarnej porzeczki. Z witaminą C. <laughs> No, gdzie? A wiesz, że to grzech?
To nalewka?
Napój, no napój.
A jak dostałeś kulasa, to już zmieniłeś zdanie.
No.
<laughs> A, Jareczku, boi się kulasy moje. I chcę kończyć do
No kilka zdań.
Jareczka. Meksykana. Meksykano. Jarek od psa Arona. Powiedziałem już, bo już nie wytrzymałem. Powiedział, że nie można tobie życzyć, żeby... A ja zapytam się, Jarek powiedział,
A że...
Siku mogę zrobić?
Proszę bardzo, Wojtek. No
czapkę bierzesz, on wyjdzie na podwórz.
siku idzie.
Siku zrobię.
I przyjdziesz?
Tak.
On wyjdzie, zobacz.
Nie wyjdzie.
Ja będę widzieć, że napisałeś, szepnąłeś świętej pamięci moją rodzinę, jak powiedziałem. Ja twojej mamy, taty, nie szarpałem. Twój tata napisał do mnie listy. Dwa listy. Mam te listy. Jak pisze, że ciebie nie chce znać. Tak, bo takiego wyrodnego syna nikt nie chce znać. Nikt nie chce znać. O, widzisz, patrz. Siku. Widzisz?
No może na podwórku siku.
Nie. Nie.
No to zaraz zobaczymy.
Widzisz?
No to goń go, no.
Widzisz? Widzisz? Siku, to siku?
No może tam poddaszek poszedł siku zrobić, żeby...
Nie. On może siedzieć. Widzisz? Przekonałem się sam. Widzisz?
Dawaj następny list.
Co?
Następny list. Czy gonisz go?
Idę przyznać jego.
No to idź goń go.
Chodź, dwóch.
Ja nie wyłączam, bo to będą cięte filmy, to niepotrzebne takie. Dobrze?
Co?
Nie będę wyłączał, bo to będą cięte filmy, to...
Nie. No.
Zabrałeś miarkę. Nie już.
Chodź, Wojtek. Chodź, Wojtek. Chodź.
To nie będzie tak. O!
Głośniej. Głośniej.
O!
Głośniej.
Stąd
Głośniej.
się drzewa, dawaj, dawaj! Drzewa!
Proszę.
Dawaj!
Co ty robisz? Co ty robisz, człowieku? Co ty robisz? Co mogę chcesz obić? Wariacie ty!
Chodź, Wojtek, do domu.
To tobie szumi? Tobie to szumi? Powiedz!
Dawaj!
Tobie to szumi?
O!
Chodź. Chodź do domu.
Ostra walka, co?
No.
<laughs> Nie zapomnij.
Nie zapomnę. Rybę jedz swoją. Pastę.
Gdzie on jest?
Tu jest już. Siada. Siadaj, zjedz, Wojtek. Bo się zmarnuje.
Zjem jeszcze.
No zjedz.
Widzisz?
Siadaj.
Widziałeś sam.
Siadaj, Krzysztof.
Dawaj kolejny list.
Nie, jeszcze kończę.
No to kończ. Kilka zdań.
Nie, tu nie kilka zdań będzie.
Ale to co to będziemy nagrywać?
Jeszcze prosisz swego takiego samego człowieka, że nie umieścić w DPS-ie. Patrz, żeby ty nie był w DPS-ie, Jareczku. Bo z takim promile alkoholu i po piwie i policja tobie jeszcze dała gaśnicę i dała sprzęt ratunkowy?
O!
Policja chyba walnięty.
Przepraszam bardzo.
Patrz, Wojtek będzie jadł.
Walnięty jesteś.
O, nie, o, ja mnie chyba nie.